Neptun Końskie przegrywa w ramach kolejnego meczu czwartej ligi z Alitem Ożarów, czyli z wiceliderem rozgrywek. Spotkanie przy ulicy Sportowej było wyrównane, chociaż wynik na to do końca nie wskazuje. Konecczanie przegrali zero do dwóch. Obie bramki padły pod koniec pierwszej połowy. Pierwszą zdobył Jakub Wódz w czterdziestej czwartej minucie, a drugą Piotr Wójcik w czterdziestej siódmej, czyli w drugiej minucie doliczonego czasu gry pierwszej części. Druga odsłona to wyrównana gra, ale i dużo kontrowersyjnych zachowań, które karane były kartkami. Dochodziło do fauli, ale i do symulacji ze strony zawodników Alitu Ożarów. Wynik ostatecznie się nie zmienił i goście zwyciężyli w tym spotkaniu zero do dwóch. Alit pozostaje na drugim miejscu w tabeli świętokrzyskiej czwartej ligi. Neptun Końskie, który dotychczas zajmował siódmą pozycję, może spaść na ósme miejsce, ale to już jest uzależnione od wyniku Łysicy Bodzentyn, która nieco później rozpoczęła swoje spotkanie z Wierną Małogoszcz. Już w najbliższy czwartek, czyli w Boże Ciało, zawodnicy trenera Arkadiusza Bilskiego na wyjeździe zmierzą się z A K S Busko-Zdrój. Z kolei przy ulicy Sportowej w Końskich wystąpią ponownie w przyszłą niedzielę. O godzinie siedemnastej Neptun podejmie Granata Skarżysko-Kamienna. Już dziś zapraszamy Państwa na to spotkanie.